Uh, spokesperson for the Trump-Vance uh, transition, Karoline Leavitt.
Następny sekretarz prasowy Białego Domu, rzecznik Trumpa i Vance'a, Karoline Leavitt.
Uh, did I read you're gonna be the youngest person to ever hold that position?
Czytałem, że będziesz najmłodszą osobą, która kiedykolwiek zajmowała to stanowisko.
That is correct, Sean, yes.
To prawda, Sean. Na początku więc gratuluję.
All right, congratulations, number one.
Z pewnością wiesz, że wkraczasz na wrogie terytorium.
You do know that you're walking into hostile territory, right?
Jak najbardziej i myślę, że jestem na to dobrze przygotowana.
<laughs> Certainly do. And look, I think I'm well prepared for that.
Jestem bardzo zaszczycona, że prezydent Trump obdarzył mnie zaufaniem, abym mogła przemawiać w jego imieniu z podium Białego Domu.
And I'm incredibly honored that President Trump has instilled confidence in me to speak on his behalf behind the White House podium.
To zaszczyt mieć miejsce w pierwszym rzędzie podczas największego powrotu politycznego w historii.
It's been an honor to have a front row seat to the greatest political comeback in history.
I tak jak wspomniałeś w swoim monologu, Sean, prezydent Trump tworzy genialny gabinet fantastycznych ludzi, stawiających Amerykę na pierwszym miejscu, począwszy od Elona Muska i Viveka Ramaswamy, którzy ograniczą marnotrawstwo w naszej federalnej biurokracji, po Susie Wiles, która będzie pierwszą w historii kobietą szefową sztabu, co ty na to, Mark Cuban, czy też Tom Homan.
And as you mentioned in your monologue, Sean, President Trump is putting together a brilliant cabinet of fantastic America First fighters, from Elon Musk and Vivek Ramaswamy, who are going to cut the waste out of our federal bureaucracy, to Susie Wiles, who is going to serve as the first female chief of staff in history. Take that, Mark Cuban, to Tom Homan, no one better to secure the border than him.
Nikt lepiej od niego nie zabezpieczy naszej granicy.
And I'm so excited to speak on behalf of a president who just received a resounding mandate from the American people to deliver on the promises that he made on the campaign trail.
I jestem bardzo podekscytowana, że mogę mówić w imieniu prezydenta, który został przez Amerykanów upoważniony do dotrzymania obietnic, które złożył podczas swojej kampanii.
We have the House, we have the Senate.
Mamy większość w Izbie i w Senacie.
President Trump is going to get to work on day one to implement real change that will deliver real relief and support to the American people who are struggling right now under the Harris-Biden administration.
Prezydent Trump weźmie się do pracy od pierwszego dnia, aby wprowadzić prawdziwe zmiany, które przyniosą prawdziwą ulgę i wsparcie Amerykanom, którzy zmagają się obecnie pod rządami Harris i Bidena.
With the death of legacy media, and, and I define that by three major networks, every major newspaper, New York Times, Washington Post, L A Times, U S A Today, all against the president, N B C, A B C, C B S, all these liberal cable channels, every late night comedy show, with the exception of Greg Gutfeld, the only one that is funny and has ratings.
Wraz z upadkiem tradycyjnych mediów, które ja definiuję jako trzy główne sieci, każda duża gazeta, New York Times, Washington Post, L A Times, U S A Today, wszyscy przeciwko prezydentowi. N B C, A B C, C B S, wszystkie te liberalne stacje telewizji kablowej, każdy wieczorny program komediowy, z wyjątkiem Grega Gutfelda, jedynego, który jest jeszcze zabawny i ma oglądalność.
And I, I put it all together, and I thought that Ari Fleischer, former White House press secretary himself, had a great idea.
Ja złożyłem to wszystko w całość. Pomyślałem, że Ari Fleischer, były sekretarz prasowy Białego Domu, miał świetny pomysł.
Why don't you push the old legacy media that nobody's really listening to anyway, and why don't you put new media in the front of the room?
Dlaczego nie przemieścić tradycyjnych mediów, których naprawdę i tak już nikt nie słucha, i dlaczego nie umieścić nowych mediów z przodu sali?
Now, you have the ability to make seating arrangements, don't you?
Macie możliwość ustalania, kto gdzie siedzi, prawda?
Mm-hmm. We sure do.
Tak, mamy.
And I will say there's no greater advocate for free and fair press than Donald Trump.
I powiem, że nie ma większego orędownika wolnej i uczciwej prasy niż Donald Trump.
During his first term in pres- as a president, he was the most transparent president in American history.
Podczas swojej pierwszej kadencji był najbardziej przejrzystym prezydentem w historii Ameryki, który kontynuował swoją kampanię.
That continued on the campaign trail, despite the fact that he has exposed the media for being incredibly hostile and fake.
Pomimo tego, że ujawnił, że media są niesamowicie wrogie i fałszywe, że przez osiem lat rozpowszechniali kłamstwa i mistykowali na jego temat i konsekwentnie wyrywali jego słowa z kontekstu.
They have pushed lies and hoaxes about him for eight years. They consistently take his words out of context. This election taught us a lot of things, but one of those things is that the American people are no longer buying the lies from the legacy media, and Americans are digesting their news in various different forms.
Te wybory nauczyły nas wielu rzeczy. Jedna z nich to to, że Amerykanie nie kupują już kłamstw tradycyjnych mediów, ale przyswajają wiadomości w różnych formach. Widzieliśmy, jak prezydent Trump włada tym nurtem, kiedy podczas kampanii wyborczej zasiadł do najpopularniejszego na świecie podcastu i oglądalność za każdym razem wzrastała.
We saw President Trump own that lane on the campaign trail, sitting down with the number one podcast in this world and ratings bonanza
Tak właśnie Amerykanie przyswajają teraz wiadomości.
Every time he did it. That's how Americans are consuming their news these days.
Z pewnością rozważymy opcję, jak uszanować tradycję Białego Domu, jednocześnie zapewniając, że sala konferencyjna odzwierciedli nawyki medialne dzisiejszych Amerykanów.
So we will certainly look at options on how to respect the tradition of the White House while also ensuring that press briefing room reflects the media habits of the American people today. And just like we did on the campaign trail, President Trump is serving the American people, and we want to make sure we are getting his message out as effectively as possible to the American people he is serving.
I podobnie jak miało to miejsce podczas kampanii, prezydent Trump służy narodowi amerykańskiemu i chcemy mieć pewność, że przekazuje swoje przesłanie tak skutecznie, jak to możliwe Amerykanom, którym służy.
The, the, under Trump's first term, the role of press secretary, I think, changed somewhat dramatically in as much as nobody speaks to the press about Donald Trump better than Donald Trump.
Podczas pierwszej kadencji Trumpa rola sekretarza prasowego zmieniła się, moim zdaniem dosyć dramatycznie, ponieważ nikt nie rozmawia z prasą o Donaldzie Trumpie lepiej niż sam Donald Trump.
So it's a tough position that you're being put in.
That's right.
Zgadza się, będziesz w trudnej pozycji.
Have you given thought as to whether or not there'll be daily White House briefings or occasional White House briefings or on an as-needed basis?
Czy zastanawiałaś się nad tym, czy odprawy w Białym Domu będą odbywać się codziennie, czy okazjonalnie, a może w razie potrzeby?
Have you thought about that at all?
To z pewnością zostanie omówione z prezydentem Trumpem.
That's certainly something I'll discuss with President Trump.
Jak wiesz, to on decyduje.
Ultimately, he is the decision maker.
Podobnie jak podczas jego pierwszej prezydentury i podczas naszej kampanii, podporządkuje się jego decyzji.
As you know, that was the way in his first White House. It was the way on our campaign, and I will defer to him. But like I said as well, in his first term, he was the most transparent president in history.
Jak już powiedziałam, w swojej pierwszej kadencji był najbardziej przejrzystym prezydentem w historii.
He often brought the press into the Oval Office when he was signing bills.
Często zapraszał prasę do gabinetu owalnego, gdy podpisywał ustawy, organizował konferencje prasowe w Ogrodzie Różanym.
He did Rose Garden press conferences. In fact, during the COVID pandemic, President Trump briefed the press in the James S.
Tak naprawdę podczas pandemii COVID informował prasę w sali odpraw Jamesa Brady'ego siedemdziesiąt dwa dni z rzędu.
Brady briefing room seventy-two days in a row. I know a lot of the fake news reporters will tell you behind the scenes, Sean, they missed that transparency and that access to the leader of the free world.
Sean, wiem, że wielu reporterów fake news powie ci za kulisami, że brakuje im tej przejrzystości i dostępu do przywódcy wolnego świata.
And I know President Trump will provide that to them again.
Wiem, że prezydent Trump zapewni im to ponownie.
Okay, so are there gonna be rules in your press when you deal with the press?
Okej, więc czy będą jakieś zasady dotyczące prasy? Innymi słowy, kiedy będziesz miała do czynienia z prasą, na przykład kiedy będziesz mieć do czynienia z kimś niegrzecznym, kimś, kto przerywa, chce zadać pięć pytań, a nie jedno.
In other words, um, you're dealing with somebody that's rude, that's interruptive, that wants to ask five questions, not one question. Are you gonna set up rules?
Czy zamierzacie ustalić jakieś zasady?
<laughs> Well, we hope there will be decorum, certainly, and we will try to instill that.
Mamy nadzieję, że będą zachowane zasady dobrego wychowania. Postaramy się to zaszczepić, ale nie jesteśmy nieśmiali, jeśli chodzi o kontakty z wrogimi mediami, z którymi mieliśmy do czynienia w kampanii przez ostatni rok.
Um, but we're not we're not uh, shy of the hostile media. We've dealt with that now in the campaign for the last year. Nobody does it better than President Trump.
Nikt nie robi tego lepiej niż prezydent Trump.
And again, it's our goal to get our message, his message, his America First message, and the historic policies that he will be delivering upon in the most effective way to the American people.
Naszym celem jest przekazanie naszego przesłania i jego przesłania, które stawia Amerykę na pierwszym miejscu, oraz jego historycznej polityki, którą wdroży w najbardziej skuteczny sposób w życie Amerykanów.
That may include bringing different voices into the press briefing room.
Może się to wiązać z otwarciem drzwi sali konferencyjnej na nowe głosy, czy też z wprowadzeniem innych zasad.
That may include some different rules. We are looking at those options, uh, and ultimately it's about serving the American people and getting President Trump's message across to them.
Rozważamy te opcje. Ostatecznie chodzi o służenie Amerykanom i przekazanie im wiadomości od prezydenta Trumpa.
I would offer these, these this unsolicited advice.
Chciałbym zaoferować swoją radę. Możesz po prostu mówić prasie: nie jesteśmy dzisiaj gotowi, aby udzielić odpowiedzi, ale powrócimy do tego tematu.
Um, you might wanna say, we're not prepared to go there today, but, uh, I will get back to you. And feel free to use that line as often as you want if, uh, if they're pushing hard on a topic that you're not ready to talk about.
Możesz swobodnie używać tej odpowiedzi tak często, jak tylko chcesz, jeśli będą naciskać na temat, na który nie jesteś gotowa rozmawiać.
Uh, Karoline, congratulations. You're making history, and I'm sure it's gonna be a great ride for you.
Karoline, gratulacje, tworzysz historię i jestem pewien, że będzie to dla ciebie świetna przygoda.